Ten dzień, Wielka Sobota, to jest dzień szczególny w życiu Kościoła. To jest jedyny taki dzień, kiedy nie jest sprawowana żadna liturgia. W związku z tym też nie otrzymujemy żadnego Bożego Słowa, byśmy się w nie wsłuchali. Dzisiaj spotykamy się z Bogiem, który wszedł w to, co jest w naszym życiu najtrudniejsze, co jest mrokiem, co jest tym, co nas najbardziej przeraża. Dzisiaj spotykamy się z Bogiem, który wszedł w śmierć. Tak, On jest obecny w śmierci. Śmierć nie jest pozbawiona Bożej obecności. Nawet jeśli tak wygląda, nawet jeśli wydaje się, że kiedy przychodzi śmierć, to Boga nie ma, to jednak to nie jest prawda. Bóg jest obecny również w śmierci. Oczywiście jest tam obecny po to, żeby nam pokazywać, że śmierć tak naprawdę niczego nie kończy, że śmierć jest jakąś radykalną zmianą, ale nie jest końcem życia. Bóg jest obecny w tym wszystkim, co moglibyśmy, chcielibyśmy nazwać jakimś końcem, jakimś grobem. Bóg tam jest. Wszedł w to, żeby nas przez to przeprowadzić. Pozostanie tajemnicą, dlaczego śmierć jest nam potrzebna, ale dzięki obecności Jezusa wiemy, że ona nie jest bez sensu. Bo gdyby była bez sensu, Bóg by w to nie wchodził. Śmierć ma wielkie znaczenie. W śmierci jest też dużo życia, choć śmierć nie jest naszym kresem, przeznaczeniem. Jest tym, co na pewno się w naszym życiu wydarzy, ale nie jest tym, na czym nasze życie się kończy. Tak więc pozwólmy sobie na bycie właśnie w owej ciszy Wielkiej Soboty, żeby w tej ciszy, właśnie w tej ciszy usłyszeć Boga. Boga, który mówi nam o tym, że jest z nami we wszystkim, czego doświadczamy, co przeżywamy, również w tym, co jest takie trudne, wręcz beznadziejne.
Niech Bóg do nas mówi przez tę wielkosobotnią ciszę, przez tę wielkosobotnią pustkę, nieobecność, bo ta nieobecność jest tylko pozorna. Bóg jest. Jest we wszystkim, czego doświadczamy. On niczego nie ominął, niczego, co jest nasze, co jest ludzkie. I o tym nam mówi ten dzisiejszy wyjątkowy dzień.